Wielokrotnie chodząc po szpitalu słyszę takie słowa, kiedy proponuję komunię, spowiedź, nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja się często pytam, ale to na co? Nie, jeszcze nie chcę umierać. No jest takie myślenie, znaczy pokazuje to problem w wierze. Jest takie wyobrażenie, że wiara to tylko na sam koniec życia, tak, żeby pójść do nieba, żeby zdążyć. I to niewątpliwie jest błędne myślenie. I to pod kilkoma względami, kątami. Pierwsza sprawa jest taka, że Pan Bóg nie jest potrzebny tylko w momencie umierania. To jest chyba diabelskie oszustwo, żeby na razie odkładać, jeszcze zdążymy. Pan Jezus mówi, ja przyszedłem po to, aby moje owce miały życie i to życie w obfitości. Nie kiedyś w przyszłości, ale tu Pan Bóg chce ci dać życie w obfitości. I Pan Jezus mówi, kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne, a jego wskrzeszę w dniu ostatecznym. Nie to, że będzie miał kiedyś po śmierci, ale tu teraz mamy udział w życiu wiecznym, kiedy przyjmujemy komunię. A jednocześnie Jezus mówi, to nie, jeśli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego, nie będziecie mieli życia w sobie. Człowiek duchowo umiera bez Komunii Świętej. I człowiek, który, który mówi na razie nie chcę, czy za wcześnie przyjmowanie Komunii Świętej, to znaczy mówi, nie chcę tego życia od Pana Boga. Nie chcę tego życia. Nie chcę tego, co Pan Bóg mi chce dać. Może kiedyś. I to jest problem ogromny wiary. Niestety bardzo często w jakiś sposób wyuczony, ktoś zaprogramował, ktoś mówił. To jest ważne zadanie do innych ludzi wierzących, być może, żeby innych przekonywali, żeby pokazywali, że Pan Bóg jest teraz potrzebny. To jest właśnie kwestia świadectwa wiary. Nie tylko co oni zobaczą, ktoś może zobaczy, idę na mszę czy nie, czy być może w jakiś sposób przekonać, namówić. Pokazać Pana Boga, który daje życie, który daje sens. Pokazać Boga, który w moim życiu działa dzięki także przyjmowanej Komunii Świętej. Inna sprawa jest też taka, ja nieraz na pogrzebie używam słów z piosenki Edyty Geppert, która śpiewała: jakie życie, taka śmierć. Innymi słowy, jak człowiek żyje bez Pana Boga przez całe życie, to czy w momencie śmierci będzie chciał żyć z Panem Bogiem? I że przez całe życie, kilkadziesiąt lat na ziemi, mówi: Panie Boże, ja Ciebie nie potrzebuję. To czy powie w ostatniej chwili śmierci: Panie, ja Ciebie potrzebuję? Oczywiście nie nam to oceniać. Tak naprawdę być może nam potrzeba się stale modlić o to, żeby w jakiś sposób te osoby zdążyły się nawrócić. Bo teraz może się włączyć inne myślenie, negatywne dla pozostałych osób, <laughs> także tutaj być może was. Bo ileś razy słyszę takie, no dobra, ale my to jesteśmy wierzący, chodzimy do kościoła, ale tamci, o, to oj, oj. A jeszcze nie daj Boże, że Pan Bóg im dał wybaczenie, albo nie daj Boże, żeby dał jeszcze kościelny pogrzeb, przecież, przecież oni nie zasłużyli na to życie. I ta dzisiejsza Ewangelia, dzisiejsza liturgia słowa pokazuje nam, wpisuje się takie myślenie. Mam tych, tych yy, pracowników, robotników w winnicy pańskiej yy, i patrząc po ludzku, to jest tam nie fair.
Są ludzie, którzy pracują jedenaście godzin, przez cały dzień, przez południe, przez ogromny upał z nieba, w kraju pustynnym, co by nie mówić. I mamy robotników, którzy pracują jedną godzinę i tuż pod wieczór. I jedni dostają denara i drudzy też dostają denara. Nie, jedni dostają, przepraszam, jedni dwanaście godzin pracowali. Tak. Czy to jest uczciwe? Rzeczywiście nie ma co się dziwić, tak patrząc po ludzku, że ci ludzie pierwsi się burzą. Co więcej, tak sobie pomyślałem, że gdyby, gdyby ten właściciel kazał rządcy wypłacać od tych naj, najdłużej będących, to by oni nawet nie wiedzieli, powiedzmy, że tamten wypłacił mnie tak samo. Oni by dostali pieniądze, którzy się umówili i sobie poszli. W pewnym sensie to było działanie na oczach. Być może Pan Bóg chce pokazać także innym, pokazać tym, którzy pracowali cały dzień, że dla mnie ważny jest także ten, który w ostatniej chwili się nawróci. Który w ostatniej chwili przyjdzie tak naprawdę do, yy, do Pana Boga. Oczywiście, ale mówiąc o tych różnych błędnych myśleniach, błędnych myśleniach tak naprawdę yy, wierzę, tych ludzi, którzy odkładają yy, komunię na kiedyś, może zdążę przed śmiercią, to jest jeszcze jeden problem. Bo my bardzo często, znaczy w tym zdaniu nie chcemy jeszcze umierać. No w sumie z jednej strony kto chce dla nas umierać, ale z drugiej strony pytanie, na ile każdy z nas, nie tylko tamci ludzie, ale także my, wierzymy, że tam kiedyś w niebie będzie lepiej. Święty Paweł pisał, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy go miłują. Więc innymi słowy, może nie ma co czekać na niebo. Może nie ma co czekać na śmierć i nie odkładać, bo nie chcę jeszcze umierać. Święty Paweł dzisiaj pisze, dla mnie żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Kto z nas mógłby powiedzieć, dla mnie będzie lepiej, kiedy umrę? Uwaga! Znam takie osoby, które mają tak już złe życie, tak już źle się dzieje, nikt nie chce odwiedzić, jest cały czas nieszczęśliwy, cały czas chory, co chwilę wraca do tego szpitala, mówi, już wolałbym umrzeć. Ale to jest wyraz rozpaczy. Nie o to chodzi. Święty Paweł świadomie mówi, lepiej umrzeć, bo tam jest naprawdę lepiej. Ile osób z nas tak wierzy? Ile osób z nas tak mówi, Panie Boże, jeżeli chcesz, to dzisiaj mnie zabierz. Ja mówię wam, wam szczerze, jeżeli Pan Bóg ma mi dzisiaj mnie zabrać, proszę bardzo. A ile z nas osób się pod tym podpisze? To jest dobre myślenie, ważne myślenie. I mówię, zobaczmy, ta dzisiejsza liturgia słowa nie tylko Ewangelia, ale pokazuje, że w Panu Bogu zmienia się pewna optyka, myślenie, patrzenie. Pan Bóg mówi w pierwszym czytaniu, moje myśli nie są myślami waszymi, moje drogi są nad waszymi drogami. My patrzymy bardzo po ludzku, nasza logika ludzka, ziemska jest taka, no jest, ważny jest rozum. Ale kiedy wchodzimy w sprawy Boże, to trzeba przekroczyć te sprawy rozumowe.
Bo Bóg jest miłością i wie, że chodzi o miłość. I spotkanie z Panem Bogiem, pójście do nieba to jest spotkanie dwóch miłości. Tu na ziemi w jakiś sposób mamy udział w miłości. Eucharystia jest ucztą miłości. Nie wiem, czy wiecie, ale sakramentem miłości w Kościele to nie jest małżeństwo. Ale Eucharystia jest nazwana sakramentem miłości, bo nikt nie ma większej miłości, gdyż ktoś oddaje życie dla przyjaciół. A tutaj za chwilkę to jeszcze na razie jest kawałek chleba. A zaraz będzie ciało Chrystusa, czyli ta cząstka Bożej największej miłości, mówi Jezus, bierzcie, jedzcie, to jest moja miłość. Bo chcę, aby być w Tobie. Nie da się być bliżej Pana Boga i Jego miłości, niż mając Boga w sercu przez Komunię Świętą. I tak naprawdę człowiek, który kocha Pana Boga, będzie chciał przyjmować Komunię Świętą, ale tylko po to, żeby jeszcze kiedyś, za jakiś czas, jeszcze bliżej być Niego w niebie. I tam już będzie uczta miłości. I tak naprawdę człowiek, który mówi, ja jeszcze nie chcę umierać, znaczy mówi, nie, nie chcę jeszcze spotkać się z ukochanym. Jakby ktoś, któraś z pań, na przykład, nie wiem, była zaproszona na ucztę, na, na wesele, czekała, chciała, bardzo tak naprawdę młody pan, pan młody czeka, a mówi, no nie, ja nie chcę się z nim spotkać. Co ma pomyśleć taki młody pan? Pan młody, że powiem. Co ma myśleć oblubieniec? Kochasz mnie, nie kochasz? I Pan Jezus mówi, ja cię kocham, ale przyjdź do mnie, chcę, dla ciebie zrobiłem wszystko. I tu trzeba zmienić pewne myślenie. Jest taka Ewangelia, taka przypowieść o skarbie w ziemi. Człowiek znalazł skarb i mówi, tak bardzo się ucieszył, że wszystko, co miał, to sprzedał. I kupił ten skarb, tę ziemię z tym skarbem. Czy jesteś gotowa, gotowy wszystko poświęcić dla Pana Boga? Człowiek nonsens. Czy może być taki skarb, dla którego wszystko warto poświęcić? Tak, właśnie jest taki Królestwo Boże. I o tym mówi Pan Bóg. A ktoś powie, a to przenośne. A to pytanie, wierzysz w tego Pana Boga? Wierzysz, że to, co mówi, to jest prawda? Czy tylko traktujesz to jako pewien właśnie przenośnie, porównanie, taka przesada, taka, taka opowieść? Naprawdę ta dzisiejsza liturgia słowa i to spojrzenie głębiej w sprawę wiary, także tego przyjmowania Komunii Świętej, patrzenia na swoje zbawienie, zbawienie innych, jest dobrym sprawdzianem naszej wiary. Pomyśl. Łatwo się wierzy, kiedy jest łatwo i przyjemnie, kiedy być może tutaj w szpitalu jest kaplica na piętrze, to przyjdę, albo nie przyjdę, najwyżej się wytłumaczę, że byłem zmęczony. Łatwo się, że tak powiem, łatwo kiedy inni przychodzą do, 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 do tego. Łatwo kiedy człowiek nie upada w grzechy i nie musi walczyć z tym wszystkim. Ale że trudno to wszystko poświęcić Panu Bogu, kiedy nic się nie układa. Kiedy po ludzku jest lęk, kiedy po ludzku jest w jakiś sposób, nie wiem, niechęć. Kiedy człowiek chce na siłę żyć.
Zaufajmy Panu Bogu, prośmy Pana Boga, jeżeli być może w tych słowach, które teraz mówię, czujesz, że gdzieś nie domagasz, że być może jest problem z tym zaufaniem, czy ja chcę zaraz iść do nieba, to proś Pana Boga o wiarę. Apostołowie nie bali się przyjść do Jezusa. Ci apostołowie, którzy dopiero co widzieli cuda, nie bali się przyjść do Jezusa i powiedzieć: Jezu, przymnóż nam wiary. I ty też proś Pana Boga: Panie, przymnóż mi wiary. Bo ta wiara może jest, ale jest słaba. I nie patrz być może na tym, że inni na salach powiedzmy nie przyjmują komunii, a ty przyjmujesz. Każdy z nas będzie w jakiś sposób yy, rozliczany z tego, jak, jakie ma możliwości, jakie ma środowisko. Być może to, że ty tutaj jesteś dlatego, że miałeś takie otoczenie, że miałeś takich ludzi. Może ci ludzie nigdy tam ci nie poznali Chrystusa, może nikt im nie powiedział. Święty Paweł pyta, cóż masz, czegoś nie otrzymał? Być może ta wiara, która cię tu sprowadziła, jest darem, który dostałaś, dostałeś. Ale co z tym robisz? Tylko się chlubisz? Tylko uważasz, że jesteś lepsza, lepszy? Może trzeba prosić o pokorę, ale o wiarę na pewno. Dlatego dziękuję Bogu za tę łaskę wiary, którą mamy. Dziękujemy za to, że mamy szansę usłyszeć to, co teraz mówię. Dziękujmy za to, że mamy szansę także uświadomić sobie swoją czasami nędzę i słabość. Ale dziękujemy Panu Bogu, że mamy Boga, który za nas umarł, który walczy o każdego z nas, nawet jakbyśmy mocno pobłądzili, to do ostatniej chwili będzie walczył. I nawet tymi ostatnim, którzy się nawrócą, też chce wypłacić nagrodę denara, czy taką samą nagrodę, którą nam, i chce nas wszystkich wziąć do nieba. I życzę każdemu z nas i całemu światu, byśmy kiedyś się w niebie spotkali, dziękowali, już wtedy nie narzekali, nie zazdrościli, że inni mają lepiej czy gorzej, ale właśnie rzeczywiście razem z Panem Bogiem cieszyli się na tej wiecznej, wielkiej uczty miłości. Temu każdemu z nas życzę.